No więc witam, witam w kolejnym odcinku i, i kijowych newsów i w ogóle i mam dla was taki po prostu news totalny. Tego jeszcze na żadnym kanale pewnie nie widzieliście, bo, bo nikt o tym nie mówi i, i ja mam takie po prostu y, pierwsze wiadomości z pierwszej ręki, tam moi szpiedzy w Activision i w Treyarch i wszędzie, i w Xbox Live'ie <clears throat> powiadomili mnie, że, że jest nowa informacja i, i wyciekło już. I, I to tylko u mnie będzie, więc nawet nie szukajcie u innych, bo, bo nikt inny jeszcze na tym filmiku na pewno nie zrobił, jestem pierwszy w końcu. Więc wyciekło, e, wyciekł plan nowego D L C do Black Opsa dwa i, i ja będę pierwszym, który wam go pokażę i, i zaprezentuję w ogóle, co w nim będzie. Więc, więc tak to wygląda wszystko, jak widzicie. E, D L C będzie się nazywać Abomination. Będzie na zielono napisane i będzie jak zwykle cztery mapy do trybu zwykłego i jedna do zombie. Tak, pierwsza mapa to będzie samochód, będziemy grać w samochodzie. To będzie mapa tylko na dwóch graczy niestety, bo, bo wróci ten tryb face-off z M W trzy, gdzie było jeden na jednego, tutaj też będzie coś takiego. Tylko że będziemy się strzelać w samochodzie. To na pewno będzie fajne i, i mnie to ciekawi, jaki samochód dadzą, czy to będzie y, jakiś, jakiś prawdziwy samochód, czy z przyszłości, czy nie wiem. W każdym razie kolejna mapa. Jak widzicie, jeszcze wracając na chwilę, samochód jest na szaro, to coś oznacza, ale to nie, wie-, nie, nie wiemy co jeszcze, bo to jest dopiero wyciek. Więc kolejna, kolejna mapa nazywa się Bike i ona przedstawia nam takie różne rampy do, do, do zjazdów rowerem i, i ja nie wiem, jak, jak oni to chcą za bardzo rozwiązać tutaj, ale, ale naprawdę zapowiada się ciekawa mapa. Więc tak, kolejny mamy, mamy autobus, to już moim zdaniem będzie znowu po prostu coś, coś niesamowitego, bo, bo przecież to będzie chyba najmniejsza mapa w historii w ogóle serii, bo, bo nawet, nawet, nawet Hijacked jest większy, nawet Rust będzie od tego większe i, i ciekawi mnie w ogóle, jak tutaj rozwiążą bombside'y i tak dalej, i to naprawdę, naprawdę świetnie będzie to zobaczyć. No i mamy kolejną mapę i nazywa się ona Helikopter i, i to mi się wydaje nawiązanie jest do, do, do Mile Sky Clubu z, z Call of Duty cztery, chociaż jak zresztą widzicie na środku ekranu mamy mapę zombie, y, mapę nazywa ona się Plane, czyli samolot po angielsku i, i jeżeli y, ja, i to prawdopodobnie po prostu wezmą to, co było w Call of Duty cztery i, i to przełożą do Black Opsa dwa, bo po co byłoby od nowa robić samolot, albo wezmą ten z M W dwa, też jest taka opcja, bo w M W dwa był samolot, był, był tak, był na, na terminalu samolot i można było do niego nawet wejść. No więc, więc to tyle, jeżeli chodzi o mapy. I jeszcze będzie ten nowy, nowa broń i, i tutaj Mi się wydaje, że trochę zgapiają od, od, a, od, od Battlefielda trzy, bo, bo dodają nowy nóż, z, z ten futurystyczny nóż. Ja nie wiem, czy oni będą go jakoś balansować, czy on będzie lepszy od tego noża, co jest normalnie. Nie wiem, będzie jakiś świetlny, czy, czy będzie zabijał na, na nie wiem, na pół, pół, pół uderzenia, czy, czy, czy będzie miał jakiegoś auto-aima, albo może będzie działał jak komando z M W dwa. To nie wiadomo, to są dopiero spekulacje, jak ja już wam mówiłem, to są dopiero pierwsze przecieki. E, i, I to wszystko jest oczywiście potwierdzone, tak, bo to mój, mój agent z, z Treyarchu i z Xbox Live mi to powiedział. W każdym razie to tyle, ja się z wami żegnam. I pamiętajcie, że tylko takie wiadomości u mnie i jeżeli chcecie jeszcze raz takie, takie więcej takich z pierwszej ręki, po prostu świeżynek na, na temat Black Opsa dwa, to subskrybujcie. I, i, i naprawdę i u nikogo jeszcze tego nie było. Więc, więc ja się z wami żegnam i, i to by było na tyle z mojej strony. No, do zobaczenia. Jeżeli kiedyś, kiedyś podadzą wiadomości, że, że popełniłem samobójstwo, to, to dlatego, że mnie ci z Treyarchu złapali, że podaję takie wiadomości, więc nie wierzcie w nic. No.